Panie Aleksandrze, siedzimy, za nami replika Planty nocą, to Wyspiański narysował. Siedzimy w restauracji. Co by pan proponował? Bo ja wiem, co ja bym proponował na dzisiejszy obiad.
No ja się zastanawiam, ale tak siedzimy w Krakowie, to trzeba coś zjeść po krakowsku, po krakowsku.
Po krakowsku. Po krakowsku. Śledź po krakowsku jest.
No i pasuje idealnie, idealnie.
I pasuje. Zobaczmy na zupy. Żurek po krakowsku.
Uwielbiam żurek.
A po krakowsku szczególnie.
Z kiełbaską, z jajeczkiem.
Ajajaj, tak.
No. Mamy też maczankę.
No i maczanka po krakowsku.
Po krakowsku.
A desery jakie są?
No i właśnie tu mamy problem, powiem szczerze, że nie ma Bisingiera.
To jest problem, no. No bo nie ma Bisingera, nie ma sernika po krakowsku.
To trzeba porozmawiać z obsługą. Ja to nie rozumiem, no taka restauracja, tu nie ma nic po krakowsku.
Trzeba porozmawiać, że ma. A nie ma. Jest tort malinowy maliniak.
Maliniak. To trochę po krakowsku, ale nie tak jak lubimy chyba, nie?
Trochę po krakowsku, ale nie tak, tak, no.
A właśnie, no.
Aleksander Miszalski, twój kandydat na prezydenta Krakowa.